Witajcie w powtórce Mausem na Zatoce Rybackiej, losowanie na dziewiątki, dwie arty, nie ma lightów, co ciekawe, więc może tutaj bohater mieć nieco łatwiej niż gdyby jednak takie lejciki były, pomimo tego, że z nimi nie będzie się tutaj mierzył. Mamy Mausika, mamy też już tylko dwa dni do wprowadzenia WOTA dwa zero. Dajcie znać, jak idzie wam wbijanie jedenastu tierów, ile tego już macie i które planujecie wbijać. Ale teraz skupmy się na bitewce, bo może być na pewno mocna i tutaj ten Maus pokaże, co i jak powinno się robić. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo też istnieje takie prawdopodobieństwo, że tutaj ten wynik, który on osiągnie, będzie zawdzięczał tylko i wyłącznie farcikowi i dobremu R N G. Póki co E siedemdziesiąt siedem pod ostrzałem dwóch boboków. Na szczęście wszystko idzie w budynki, może więc czuć się odrobinie spokojnie, a przed nami obiekt dwa pięć siedem razem z I S M siedem. Ten pierwszy zebrał, bo się wychylił i tu bez wątpienia duże problemy ze strony tych dwóch gagatków odnośnie ustawienia się i wykorzystania swojego pancerza. Bo to, co oni tutaj robią, to nie jest zdecydowanie to, do czego ten pancerz jest przystosowany. Pamiętajcie, isem ustawiajcie się frontem do przeciwnika, bo jeśli robicie side scraba, to to nie do końca ma prawo działać. Też oczywiście zależy, na jakie tiery, kto jest przeciwnikiem. Jeśli po drugiej stronie jest Jagoda, to dobra rada, nie lu-, nie róbcie w ogóle side scraba, ok? Bo jeszcze wam czapka z głowy spadnie i na tym się skończy. Póki co tym isem może nas tu delikatnie demotywować do strzelania, a w praktyce on gra z golda, my gramy z golda, tylko że my w teorii możemy go w miarę łatwo przybijać, w praktyce brakuje nam troszkę penetracji, bo trzysta jedenaście to nie jest to, co ma I S cztery trzysta czterdzieści czy obiekt dwa siedem siedem i to może nam sprawiać delikatne problemy. Niestety teraz też, e, pewne problemy sprawiliśmy naszemu sojusznikowi, który mierzył zapewne w I S czwartego, a niestety trafił w nas. I to taki może być mały problem. I S czwarty widać na goldzie to będzie nas raczej przebijał bez większego problemu, a to, co można byłoby tu zrobić, to się schować, ale widać, że ewidentnie nasz bohater gra na twardo z tym Mausem i liczy, że się mausikiem, znaczy się z tym Isem i liczy, że Is nas tutaj nie przebije i w pewnym sensie miał rację, przynajmniej tym razem. Jadąc do przodu możemy wjechać też w crossa od tych wszystkich pojazdów, które są na górce. Mamy Giesora, A pięćdziesiąt, K P Z i Leoparda przed nami, który z Golda no niestety nas przebija i będzie przebijał bez większego problemu. Obawiam się, że jeszcze raz nas wrzuci. Tutaj jeszcze Arta próbowała nas na gąsienicy postawić. I teraz uwaga na tył, bo tam od tych snajperów może być nieciekawie, ale i tak fartownie, że tutaj nie zebraliśmy żadnych uszkodzeń, a taki wyjazd nawet delikatnie bokiem pod kanopenera nie jest niczym dobrym. Na szczęście przynajmniej znajdujemy bicie, a gdzie ten drugi pocisk z salwy poleciał, to ja nie mam zielonego pojęcia, po prostu sobie zniknął, ale możemy go teraz przynajmniej w miarę porobić. I z czwarty też oddaje w nas dosyć kiepski strzał. To daje nam dodatkowe możliwości. W końcu mamy te trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt H P, których to nie, nie do końca musimy trzymać, tym bardziej, że jest całkiem spory zapas, a rywale są solidnie poobijani. Coś mi się wydaje, że tym razem jednak I S czwarty dobrze przymierzy, a jednak nie. Ja rozumiem, że to są hity i od gąsienic to one nie do końca się... Z gąsienicami nie do końca te hity się lubią, po prostu na nich bardzo często się zatrzymują, ale no kurka wodna bez przesady, tutaj tak dobrze nie powinno nam iść. Póki co jeden frag, prawie sześć tysięcy na liczniku, jeśli chodzi o uszkodzenia, cztery i pół tysiąca zablokowanych przez pancerz i czołg Giesor, który pali wrotki i którego można próbować tutaj przestrzelić, ale niestety zabrakło nam trochę tutaj czasu, być może skupienia, ewentualnie prędkości pojazdu i zdążył się schować. E pięćdziesiąt gdzieś tam snajpi, przebija nas K P Z, też pali wrotki, a my złapaliśmy Baboka, który teraz dostał spota i jeden strzał wystarczył, żeby go wysłać do garażu. Na szczęście obyło się tutaj bez większych problemów, przynajmniej jeśli chodzi o pozbycie się tego jednego Baboka, natomiast wiemy, gdzie jest drugi. Tutaj może jest na tyle ten Is wysoki, że bylibyśmy w stanie złapać bicie, ale jesteśmy bokiem do Giesora, jesteśmy bokiem do K P Z, jesteśmy bokiem przede wszystkim do S T R V i Godzilli. Wątpię, żeby tamci dwaj mieli na nas bicie, bo pewnie stoją już skampieni w rogu mapy, ale jednak mimo wszystko wiecie jak to jest, lepiej nie ryzykować, bo już parę razy się tutaj o tym przekonałem. Niestety pada nam ładowniczy i będziemy teraz ładowali bardzo, bardzo długo. Lepiej, żeby tego nie było, ale niestety apteczka jeszcze przez jakieś pięćdziesiąt sekund będzie dla nas niedostępna, ale mimo wszystko i tak nie możemy za bardzo atakować. Jesteśmy tutaj sami i już tych punktów wytrzymałości Tak wielu niestety nie mamy, więc trzeba będzie tutaj zagrać nieco ostrożniej. Na środku E pięćdziesiąt dostaje właśnie spota, my niestety nie mamy jak znaleźć na nią bicie, chyba że się jeszcze bardziej cofnie, wtedy byłaby szansa ją tutaj skończyć. Szarfutur skończył standarda i obiekt dwa sześć jeden kończy E pięćdziesiąt, więc czysto w teorii środek jest nasz, a przed nami powinien być Leopard jeden, chyba że zdążył się wycofać, wtedy to już tak fajnie nie będzie, ale on tam ciągle jest i wymienia się z I S siedem. Prawdopodobnie też I S siedem może lada moment polec, jest K P Z, tutaj bohater mógłby coś z nim zrobić, ale niestety pojawił się, czy tam pojawił się, no bohater zorientował się troszeczkę za późno o tym, że ten czołg dostał spota. Przed nami jest Arta, ja bym pokusił się jednak, żeby ją tutaj wyciągnąć. G W S to jest duże, jest wielkim klocem i tutaj oddanie strzału w jego stronę nie powinno być dla nas jakimś większym problemem. Raczej to trafimy, z tym, że no właśnie jesteśmy w tym momencie ogłuszeni i wolimy zająć się tym leopardem, który gdzieś tutaj powstrzymuje wszelkie nasze ruchy, a ta arta może palić wrotki. Trzeba niezwykle tutaj uważać na każdy kolejny ruch. Arta strzeliła. Słuchajcie, no nie chcę wam nic mówić, ale a ten leopard ma farta, żeby uszkadzać nam załogę. To trzeba mu przyznać. Niestety jesteśmy dla niego na jeden strzał. Kończymy przeładowanie. Jeśli on jeszcze raz na nas wychyli, powinien trafić do garażu, ale nie wychyli. Arta zrobiła robotę i nam tutaj zdecydowanie pomogła. Niestety jednak G W S to wciąż gdzieś tam się może na nas czaić. Mało tego, G S O R też do nas strzelał. Tutaj przydałoby się, żeby nasze czołgi ciężkie troszkę bardziej agresywnie podjechały i nas wspierały po prostu, bo my wszystkiego nie jesteśmy w stanie zrobić i mimo tego, że to jest Maus, to jest wielki kawał stali, dobrze, w miarę dobrze opancerzony, bo a ta arta dalej tam stoi, że też nikt na nią nie wychyli, po prostu nie skończy. Tutaj rozumiem, bohatera ma mało H P, woli nie ryzykować, ale faktycznie tam już ta arta w ogóle się nie przestawia. Nie rozumiem, ona powinna palić wrotki, tego nie robi. Lada moment Conqueror powinien ją wykryć, ewentualnie wykryje Giesora. Chyba że wcześniej trafi do garażu, bo tej arcie za moment skończy się przeładowanie, a jeśli ona strzeli, to raczej Conqueror zbierze i to zbierze za dużo. Mamy Giesora centralnie przed nami, przydałoby się, żeby chociaż Szarfutur mu poprawił, ewentualnie M sto trójka i Szarfutur go kończy. Bardzo ważny frag, teraz możemy się poczuć tutaj nieco pewniej, ale jednak mimo wszystko poczekałbym jeszcze chwilkę z oddaniem strzału, z wychylaniem się chociażby pod tą artę, no bo teraz to już nawet tym głupim F V-em jest w stanie nas skończyć, nie przebijając nas, więc musimy być tutaj niezwykle ostrożni. Przede wszystkim powinien nas teraz martwić S T R V, K P Z i K pięćdziesiąt. Widzimy, że F V jest po drugiej stronie, mierzy się z naszym obiektem czterysta trzydzieści. Co się dzieje z resztą drużyny, ciężko powiedzieć. Mamy zwiadowcę takiego średniego w postaci Szarfutura, który mógłby tutaj coś spróbować wyspotować. Niestety obawiam się, że ma zbyt mało punktów wytrzymałości, żeby podjąć się tak odważnych kroków i prawdopodobnie on sam czeka, aż nasza drużyna coś zro-, zrobi. Niestety jednak my jesteśmy w większości ogryzkami, nie oszukujmy się, tutaj czołgi ciężkie raczej tamtych medów nie wykryją i skończy się to po prostu dla nas fatalnie, a utrata każdej lufy w momencie, kiedy to na rywalu jest więcej H P niż na nas, może być dosyć ryzykowna i ryzykownie też wychylił tym K P Z-em, ale my dostaliśmy spota, jestem ciekawy, czy od niego, czy może gdzieś tutaj przed nami stoi Street w krzaku. Na razie nie mamy żadnej informacji odnośnie tego, gdzie on tutaj może się znajdować. Szarfutur dosyć mocno obity, a bohater będzie jechał do przodu. Jeśli dostaniemy spocika, jeśli rywal nas wykryje, to będzie niestety po nas, ale jest potencjał pięć tysięcy sześćset H P łącznie na naszych rywalach, więc tutaj bohater ma szansę zrobić nawet te dziesięć tysięcy, które, nie oszukujmy się, praktycznie w każdej bitwie są tutaj robione, no chyba że to jest bitwa na ósemki, znaczy chyba że to są ósemki, to wtedy troszkę mniej, no bo jednak zrobić dychę ósemką, no już musicie przyznać, że trzeba mieć farta, skilla i przede wszystkim R N G po swojej stronie. Jest E pięćdziesiąt, właśnie dobrze, że tutaj bohater poczekał, aż ona wjedzie za krzaczki, to dałoby nam możliwość, żeby nie dostać tego spota, niestety go dostaliśmy, teraz musimy przycelować i oddać celny strzał, który trafia w swój cel. Zostaje ostatni S T R V sto trzy B, który raczej już jest ukampiony gdzieś w rogu mapy, a sam Mausik prędko raczej do niego nie dojedzie, więc tutaj musimy liczyć na to, że nasza drużyna też nie zaatakuje tak szybko, jak to jest możliwe i da nam odrobinę czasu, żeby go tutaj znaleźć. Podjeżdżamy do przodu, spota nie mamy, może to znaczyć, że po prostu tego streeta tam przed nami nie ma, sam bohater jest w niego wcelowany, co z jednej strony daje mu szansę oddać szybko strzał, ale z drugiej strony, jeśli ten S T R V Załaduję goldzika swoje trzysta pięćdziesiąt peny, to my raczej tutaj spłyniemy na jedną pesteczkę. Ciekawe jest też to, że go bardzo długo tutaj nie było. Kończy nam w tym momencie Szar Futura i wyjeżdża prościutko pod naszą lufę, więc to nam na pewno zdecydowanie pomogło. Niestety on teraz będzie próbował nas zniszczyć, nie udaje mu się to, coś mu tutaj nie polosowało. My możemy starać się przycelować w jego garnek. Liczymy na to, że też nasza drużyna tutaj zrobi coś mocnego i jeden strzał w zasadzie, dobry strzał, może nas dzielić od jedenastu tysięcy uszkodzeń, ale widać, że tym streetem kombinuje, strzelił z H E K, co jest moim zdaniem takim średnim pomysłem, ale teraz groźna sytuacja, bo on jedzie na nas prościutko, może nas skończy, na szczęście postawiony jest na gąsienicy, strzelamy mu po dolnej płycie, teraz będziemy próbowali go jeszcze staranować dla dodatkowych obrażeń i nam się to tak średnio udaje, ale jesteśmy w stanie go skończyć strzałem w garnek, robimy ponad jedenaście i pół tysiąca uszkodzeń. A arcie skończyła się amunicja, ale to nieważne. pięć fragów, sześć tysięcy czterysta zablokowanych przez pancerz i końcówka dosłownie taka. O, jeden błąd i znikasz, ale na szczęście bohaterowi się tutaj udało. Co miał S T R V z tym hajkiem? Nie mam pytań. Raczej to by i tak nie miało szansy wejść, a przy penetracji trzystu pięćdziesięciu wystarczyło dobrze przycelować. Mam nadzieję, że taka powtórka wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.